Czy kiedykolwiek czuliście ten zimny, lepki strach, gdy zdaliście sobie sprawę, że wszystko wokół to dekoracja? Nie w kinie, lecz w rzeczywistości. Rozejrzyjcie się właśnie teraz. Spójrzcie na budynki, które nazywane są dziedzictwem historycznym. Przez całe życie kłamano nam na temat tego, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Oficjalna historia pęka w szwach, a ten trzask słyszy każdy, kto choć raz był w starym pałacu lub muzeum. Zostaliście oszukani. Okrutnie i cynicznie, a co najśmieszniejsze, dowód na tę gigantyczną fałszerstwo leży na widoku. Jest tak oczywisty, że nasz mózg po prostu odmawia jego percepcji, broniąc się przed dysonansem poznawczym. Mowa o łóżkach, o maleńkich, niemal dziecięcych posłaniach wielkich królów i cesarzy, którzy według legendy rządzili połową świata. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w salach z sufitami o wysokości pięciu, a nawet sześciu metrów, gdzie otwory drzwiowe wznoszą się na cztery metry, stoją łóżka o długości zaledwie stu pięćdziesięciu lub stu sześćdziesięciu centymetrów? To nie tylko absurd, to dowód. Historycy, ci strażnicy oficjalnej matrycy, karmią nas bajkami o tym, że dawniej ludzie byli niżsi. Mówi się nam, że średni wzrost mężczyzny w siedemnastym lub osiemnastym wieku ledwo osiągał sto sześćdziesiąt centymetrów. Ale pozwólcie, jeśli byli takimi kurduplami, po co im drzwi, przez które może wjechać jeździec na koniu, nie schylając głowy? Po co im stopnie schodów o takiej wysokości, że wygodnie po nich stąpać może tylko człowiek z nogami o długości metra i więcej? Tutaj zaczyna się najciekawsze. Próbuje się nas przekonać do absurdalnej teorii, jakoby królowie spali w pozycji siedzącej. Rzekomo po to, aby krew nie napływała do głowy, albo żeby nie pomylić śpiącego ze zmarłym, albo dla lepszego trawienia. Czy poważnie wierzycie w te brednie? Wyobraźcie sobie Ludwika czternastego czy Piotra pierwszego. Ludzi, którzy dniami spędzali w siodle, w wyprawach wojennych, zarządzali gigantycznymi imperiami. I oto ten potężny władca przychodzi do swojej sypialni i całą noc męczy się skulony na półsiedzącym tapczanie, niczym w klasie ekonomicznej taniej linii lotniczej. To sprzeczne z fizjologią. Każdemu żywemu organizmowi potrzebny jest pełnowartościowy poziomy odpoczynek dla regeneracji kręgosłupa. Wersja o spaniu w pozycji siedzącej to żałosna próba historyków wyjaśnienia niezgodności, której nie potrafią ukryć. Włączmy logikę i odrzućmy szkolne podręczniki. Architektura to zamrożona muzyka, ale także zamrożona ergonomia. Każdy budynek jest budowany pod konkretnego użytkownika. Jeśli budujecie budę dla psa, robicie wejście na miarę psa. Jeśli budujecie dom dla człowieka o wzroście metr osiemdziesiąt, robicie otwór drzwiowy na dwa metry, a nie na cztery.
Gigantyczne drzwi Ermitażu, Wersalu, pałaców w Poczdamie czy Wiedniu to nie tylko patos i wielkość, to funkcjonalna konieczność dla tych, którzy je budowali. Te drzwi mają klamki umieszczone na takiej wysokości, że współczesny człowiek, nawet wysoki, musi sięgać w górę, żeby je otworzyć. A teraz wyobraźcie sobie króla Liliputa z oficjalnej wersji historii, który próbuje dosięgnąć tej klamki. Potrzebna mu drabina. Wniosek nasuwa się straszny, ale nieunikniony. Ci, którzy żyli w tych pałacach w osiemnastym i dziewiętnastym wieku, nie budowali ich. Oni je po prostu znaleźli. Przyszli na ruiny starszej, bardziej rozwiniętej i, co najważniejsze, fizycznie większej cywilizacji. Nasi przodkowie lub ci, których nam przedstawiają jako przodków, byli swego rodzaju squattersami. Zasiedlili opustoszałe gigantyczne sale, zrobili tam eurowykończenie, przytargali swoje małe meble, swoje krótkie łóżeczka i zaczęli bawić się w wielkość. To wszystko wyjaśnia. I zimno w tych ogromnych kamiennych workach, którego nie da się ogrzać zwykłymi kominkami. I brak normalnych toalet i kanalizacji w Wersalu, chociaż systemy inżynieryjne przeszłości, te same rzymskie akwedukty, były doskonałe. Nowi właściciele po prostu nie wiedzieli, jak korzystać z technologii gigantów i zamienili pałace w cuchnące wysypiska ze złotą sztukaterią. Spójrzcie na obrazy artystów ruinistów, takich jak Piranesi czy Hubert Robert. Mówi się nam, że to fantazje, ale dlaczego na tych fantazjach mali ludzie krzątają się wśród cyklopowych ruin, używając gigantycznych kolumn jako podpór dla swoich szałasów? To nie fantazja, to dokumentalna kronika tego, jak ludzie, którzy przeżyli globalną katastrofę, przyswajali sobie dziedzictwo tytanów. I te same krótkie łóżka to po prostu meble nowych mieszkańców. Małych, słabych, którzy utracili wiedzę, ale bardzo próżnych ludzi, którzy przywłaszczyli sobie cudze mury. Ale jeśli pałace budowano nie dla nas, to dla kogo? Kim były te istoty o wzroście pod trzy lub cztery metry? I dokąd zniknęły tak nagle, że zostawiły swoje domy w pełnym zachowaniu? Oficjalna nauka milczy, ponieważ odpowiedź na to pytanie zniszczy fundament współczesnej władzy. Bo jeśli dowiemy się, że jesteśmy jedynie wtórną cywilizacją żyjącą na szczątkach bogów, cały nasz system polityczny i religijny runie. Ale są fakty, których nie da się ukryć. I nie chodzi tylko o drzwi. Mowa o technologiach obróbki kamienia, których nie potrafimy powtórzyć nawet dzisiaj z naszymi laserami i frezami diamentowymi. Odłóżmy emocje na bok i weźmy do ręki kalkulator. Matematyka to jedyna nauka, której nie da się przekupić ani przepisać na korzyść panującej dynastii. Jeśli spojrzymy na oficjalne dane dotyczące budowy tych samych pałaców z czterometrowymi drzwiami, liczby po prostu się nie zgadzają. Mówi się nam, że Sankt Petersburg to miasto gigantów. Został zbudowany od podstaw na bagnach na początku osiemnastego wieku.
Wyobraźcie sobie obraz. Tysiące chłopów w łapciach uzbrojonych w drewniane łopaty i miedziane dłuta tworzą idealną geometrię Soboru Świętego Izaaka. Czy próbowaliście kiedykolwiek obrabiać granit dłutem? Granit to jedna z najtwardszych skał. Aby odłupać od niego kawałek, potrzebne są stalowe narzędzia o wysokiej hartowności, które tępią się co pół godziny pracy. A nam twierdzą, że niepiśmienni chłopi żywiący się chlebem i wodą toczyli kolumny ważące setki ton o idealnej cylindrycznej formie, polerując je na lustrzany połysk. Weźmy kolumnę aleksandrowską. Jej waga wynosi ponad sześćset ton, sześćset tysięcy kilogramów monolitycznego granitu. Oficjalna historia głosi, że ten monument wykuto w skale ręcznie, ciągnięto wlecząc, a następnie podniesiono i ustawiono na postumencie w mniej niż dwie godziny za pomocą systemu lin i drewnianych bloków. Inżynierowie i fizycy, którzy sprawdzali te obliczenia, łapią się za głowy. Aby podnieść taką wagę używając technologii dziewiętnastego wieku, potrzebna byłaby taka ilość lin, że po prostu nie zmieściłyby się one na placu pałacowym. Co więcej, siła tarcia w drewnianych blokach przy takim obciążeniu natychmiast zamieniłaby je w węgle. Liny by pękły, a konstrukcje rozsypałyby się w drzazgi. Ale kolumna stoi. I stoi idealnie prosto, niczym nieumocowana, utrzymując się jedynie dzięki własnej sile ciężkości i idealnemu dopasowaniu powierzchni. To poziom precyzji dostępny dzisiaj tylko maszynom sterowanym numerycznie, ale w żadnym wypadku nie tłumowi chłopów pańszczyźnianych. To prowadzi nas do szokującego wniosku. Pałace i katedry nie były budowane metodami, o których pisze się w podręcznikach. Widzimy ślady obróbki maszynowej. Na granitowych nabrzeżach, na cokołach budynków, na kolumnach widoczne są ślady pił tarczowych, frezów i wierteł o ogromnej średnicy. Spójrzcie uważnie na stopnie Ermitażu lub Atlantów. Nie ma tam śladów ręcznego skuwania. Tam są idealnie równe krawędzie, które można uzyskać tylko przy szybkiej obróbce maszynowej. Kto w osiemnastym wieku posiadał technologię przemysłowej obróbki kamienia przewyższające współczesne? Chłopi? Oczywiście, że nie. Te konstrukcje wznosiła cywilizacja, dysponująca potężną energetyką i przemysłem ciężkim. Cywilizacja tych samych gigantów, pod których wzrost projektowano czterometrowe przejścia. A teraz spójrzmy na demografię. To kolejna bomba podłożona pod fundament oficjalnej historii. Mówi się nam o grandiozowej budowie w całej Europie i Rosji w siedemnastym i dziewiętnastym wieku. Buduje się setki miast gwiazd, wznosi się tysiące białokamiennych świątyń i pałaców. Ale jeśli otworzyć statystyki ludności z tamtego okresu, zobaczymy pustkę. Europa i Rosja stale walczą, szaleją epidemie dżumy i cholery, głód dziesiątkuje całe wioski. Skąd wzięły się miliony wykwalifikowanych kamieniarzy, architektów, inżynierów i logistyków? Kto ich karmił?
Kto produkował dla nich miliony ton stali i narzędzi? Gospodarka tamtego okresu była agrarna, fizycznie nie mogła udźwignąć takich projektów. To tak, jakby dzisiaj stwierdzić, że plemię z dżungli Amazonii zbudowało kosmodrom i wystrzeliło rakietę na Marsa, używając tylko patyków i lian. Zmusza się nas do wiary w cud, ponieważ prawda jest zbyt straszna. Prawda jest taka, że wszystkie te miasta już stały, były puste i opuszczone. Nowi ludzie, którzy przeżyli pewien globalny kataklizm, przyszli na gotowe. Nie budowali Soboru Świętego Izaaka, oni go restaurowali. Odkopywali zasypane gliną i ziemią pierwsze piętra budynków, które dzisiaj nazywamy piwnicami. Czy zauważyliście, że w większości starych budynków w centrach miast okna pierwszych pięter znajdują się pod ziemią? Mówi się nam warstwa kulturowa. Rzekomo ludzie przez wieki nie sprzątali brudu na ulicach i narosło go na trzy metry. Poważnie? W miastach, gdzie według legendy panowała najwyższa kultura, ludzie załatwiali się pod oknami przez stulecia, aż pierwsze piętro zamieniło się w piwnicę? To bzdura, to ślady potopu. Ślady lawiny błotnej, która zasypała miasta, niszcząc tę samą wysoko rozwiniętą cywilizację gigantów. I właśnie dlatego łóżka są krótkie. Nowi gospodarze życia, którzy zasiedlili te majestatyczne ruiny, byli zwykłego wzrostu jak my. Było im niekomfortowo w ogromnych salach. Stawiali ścianki działowe, obniżali sufity, wstawiali małe drzwi w gigantyczne łuki. Przywieźli swoje meble zbite z desek, ponieważ technologie tworzenia wiecznych rzeczy zostały utracone. Krótkie łóżka w pałacach to symbol degradacji. To wskaźnik tego, że żyjemy w postapokaliptycznym świecie, nawet tego nie uświadamiając sobie. Chodzimy po ruinach wielkiej epoki, uważając je za swoje osiągnięcia, ale w rzeczywistości jesteśmy tylko lokatorami, którzy nawet nie wiedzą, kto zbudował ten dom. Ale jeśli istniała cywilizacja gigantów z technologiami przewyższającymi nasze i jeśli nastąpiła katastrofa, która ich zniszczyła, to dlaczego o tym się milczy? Dlaczego historycy tak zaciekle bronią wersji z chłopami w łapciach i warstwą kulturową? Odpowiedź tkwi w samym charakterze katastrofy i w tym, kto doszedł do władzy po niej. Historia to nie nauka o przeszłości, to broń wymierzona w twoją świadomość w teraźniejszości. Ten, kto kontroluje przeszłość, kontroluje przyszłość. I aby utrzymać władzę nad ogromnymi terytoriami i przywłaszczonymi bogactwami, nowi władcy świata musieli popełnić najwspanialsze przestępstwo – wymazać pamięć całej ludzkości. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego oficjalna chronologia jest tak zagmatwana i sprzeczna? Dlaczego ciemne wieki trwały stuleciami bez żadnego postępu, a potem nagle wybuch? Renesans, rewolucja przemysłowa, drapacze chmur. Odpowiedź jest prosta. Żadnych ciemnych wieków nie było. Była sztucznie wstawiona pauza.
Widmowy czas, mający na celu wydłużenie historii i ukrycie faktu, że antyk był całkiem niedawno. Spójrzcie uważnie na stare ryciny, monety i dokumenty z siedemnastego, a nawet osiemnastego wieku. Zwróćcie uwagę na zapis dat. Bardzo często przed cyframi stoi łacińska litera I lub J. Na przykład rok oznaczony jest jako I siedemset lub J siedemset. Mówi się nam, że to po prostu jedynka napisana kaligraficznym pismem. Ale alternatywni badacze wskazują na oczywiste. To skrót od Jezus lub Jesus, czyli wydarzenia miały miejsce nie w tysiąc siedemsetnym roku, lecz w siedemsetnym roku od narodzenia Chrystusa. Zręcznym ruchem pióra literę zamieniono w cyfrę jeden, a historia ludzkości natychmiast postarzała się o tysiąc lat. Po co to było potrzebne? Aby odrzucić prawdziwych budowniczych piramid, akweduktów i gwiaździstych fortec w głęboką starożytność. Aby powiedzieć nam, to budowali nie wasi dziadkowie, to budowali mityczni starożytni Grecy i Rzymianie tysiące lat temu. Tak rozrywa się więź pokoleń, tak zapominamy, kim jesteśmy. Ale najważniejszy dowód fałszerstwa to mapy. Mapy nie kłamią, jeśli wie się, gdzie patrzeć. Otwórzcie pierwsze wydanie Encyklopedii Britannica z tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku. To oficjalny dokument, szczyt wiedzy tamtych czasów. Znajdźcie tam mapę Eurazji. Ujrzycie ogromny kraj, który zajmuje większą część kontynentu, od Uralu po Alaskę, od Oceanu Arktycznego po Indię. Nazywa się Grande Tartarii, Wielka Tartaria. To nie jest mały region, to największe państwo świata, obok którego Imperium Rosyjskie wygląda na skromnego sąsiada. Gdzie ten kraj w podręcznikach historii? Nie ma go. Został wymazany. Mówi się nam o rozdrobnionych chanatach, o dzikich plemionach nomadów, lecz na mapach widzimy setki miast. Grustina, Kambalu, Serponow. Gdzie te metropolie? Oficjalna historia nazywa wojnę z Jemielianem Pugaczowem buntem chłopskim. Ale czy bunt chłopski wymaga regularnej armii, artylerii i przekrojenia granic po zwycięstwie? Nie. To była wojna światowa. Wojna między zyskującym siłę prozachodnim Imperium Romanowów, które w istocie było okupacyjną administracją Europy, a resztkami tego samego starożytnego, gigantycznego Imperium Tartarii. Romanowowie zwyciężyli. I pierwsze co zrobili, przepisali historię. Tartaria zniknęła z map, jej miasta zostały zniszczone lub przemianowane, a jej mieszkańcy ogłoszeni niepiśmiennymi buntownikami. Właśnie wtedy zaczął się totalny fałsz. Biblioteki płonęły nieprzypadkowo, archiwa niszczono wagonami. Przypomnijcie sobie pożar Moskwy z tysiąc osiemset dwunastego roku lub Wielki Pożar Londynu. Ogień najlepszy cenzor. Niszczy dowody szybciej niż jakiekolwiek dekrety. Jeszcze jeden fakt, który rozsadza mózg. Globalna architektura. Czy nigdy nie zauważyliście, że Kapitol w Waszyngtonie, Sobór Świętego Izaaka w Petersburgu, Reichstag w Berlinie i Panteon w Paryżu wyglądają tak, jakby budował je ten sam architekt? Nazywa się to stylem antycznym. Mówi się nam, że to naśladownictwo, ale to kłamstwo. Nie da się naśladować z taką dokładnością i doskonałością technologiczną na różnych kontynentach, nie posiadając jednego centrum zarządzania, internetu i planów. Te budynki dziedzictwo jednej światowej cywilizacji. Antyk to nie starożytny Rzym i Grecja. Antyk to właśnie ten świat, który istniał przed katastrofą. To był globalny świat z jednolitym językiem architektury, jednolitym systemem energetycznym. Te same kolumny i kopuły to nie tylko dekoracja, lecz urządzenia techniczne i jednolitą siecią transportową. Australia, Ameryka, Afryka. Wszędzie znajdujemy te same budynki z kolumnami, gigantycznymi drzwiami i wysokimi sufitami. I wszędzie ta sama historia. Przyszli kolonizatorzy w przepaskach biodrowych i w dziesięć lat zbudowali arcydzieła z marmuru i granitu. W Sydney i Melbourne stoją monumentalne budynki, które, według oficjalnej wersji, zbudowali więźniowie zaraz po wylądowaniu. Poważnie? Więźniowie, których zesłano na koniec świata, w pierwszej kolejności wznoszą poczty i parlamenty z kolumnami korynckimi i skomplikowaną sztukaterią? Nie. Oni po prostu zajęli puste miasta. To globalne przejęcie nieruchomości zmarłej cywilizacji. Żyjemy w świecie, który nie należy do nas. Władze znają prawdę. Wiedzą, że ich legitymacja wisi na włosku. Jeśli ludzie dowiedzą się, że wszystkie współczesne państwa to w istocie maruderzy na ruinach Tartarii, powstanie pytanie, a kto dał wam prawo nami rządzić? Dlatego podtrzymują mit o stopniowym rozwoju od małpy do iPhone'a. Ale prawda przebija się na powierzchnię. Ziemia pod naszymi stopami jest dosłownie naszpikowana kośćmi i artefaktami, które nie pasują do teorii Darwina i chronologii Scaligera. Ale najstraszniejsze nie jest w przeszłości. Najstraszniejsze jest to, że katastrofa, która zniszczyła gigantów i Tartarię, nie była przypadkowa. To było zaplanowane oczyszczanie i, sądząc po wszystkim, ten proces jest cykliczny. Porozmawiamy o tym, jak dokładnie zmieniała się populacja, skąd wzięli się ludzie, którzy nie pamiętają swoich korzeni i dlaczego glina, która zasypała miasta, ma tak dziwny skład. Czy jesteście gotowi poznać prawdę o tym, jak zrobiono z nas posłuszną biomasę? Podeszliśmy do najmroczniejszej i fizycznie najbardziej namacalnej części naszego śledztwa. Jeśli poprzednie fakty można było zrzucić na błędy przepisywaczy historii lub dziwactwa mody architektonicznej, to ziemia pod naszymi stopami nie umie kłamać, w dosłownym tego słowa znaczeniu. Wyjdźcie na ulicę, weźcie łopatę i kopcie w dowolnym historycznym centrum dowolnego miasta na świecie. Czy to Moskwa, Kazań, Praga czy Rzym. Co zobaczycie?
Zobaczycie metry jednorodnej gliny lub gliny piaszczystej, w których nie ma ani próchnicy, ani śladów ludzkiej działalności, ani śmieci. To czysta, sterylna gleba, która przykryła pierwsze piętra budynków gęstym całunem. Mówi się nam, że to warstwa kulturowa, ale każdy archeolog wie, że warstwa kulturowa rośnie z prędkością jednego centymetra na sto lat i składa się z popiołu, kości, skorup i substancji organicznych. A tutaj widzimy trzy, cztery, a czasem nawet dziesięć metrów czystej gliny zasypującej okna i drzwi. To zjawisko alternatywni badacze nazywają potopem gliniastym lub mudflood. To nie jest zwykła powódź, to konsekwencja użycia broni geotektonicznej lub atmosferycznej o niewiarygodnej mocy. Wyobraźcie sobie falę uderzeniową, która zamienia glebę w płyn, unosi w powietrze miliony ton gruntu, a następnie zrzuca tę lawinę błotną na miasta. Budynki ostały się dzięki swojej cyklopowej wytrzymałości, ale zostały pogrzebane żywcem. Właśnie dlatego wejścia do Ermitażu czy Muzeum Politechnicznego znajdują się poniżej poziomu gruntu. To nie są piwnice. To były dawne główne wejścia dla tych samych gigantów. My, obecni mieszkańcy, zamieniliśmy okna drugich pięter w drzwi i chodzimy po dachach pogrzebanego świata, nawet o tym nie wiedząc. Jest jeszcze jeden świadek, który milczy, ale jego milczenie jest ogłuszające. To las. Czy kiedykolwiek spacerowaliście po starych rosyjskich lub europejskich lasach? Przyjrzyjcie się. Nie znajdziecie tam drzew starszych niż sto pięćdziesiąt lub dwieście lat. Oficjalna botanika twierdzi, że dęby lub sosny mogą żyć setki lat. Ale dlaczego w takim razie nasze lasy wyglądają jak młoda roślinność? Gdzie są wiekowe olbrzymy o trzech obwodach, które powinny pamiętać czasy Iwana Groźnego? Nie ma ich. Zdjęcia Syberii z końca dziewiętnastego wieku pokazują nagie stepy. Lasów nie było, spłonęły. Cała planeta spłonęła w płomieniach tej samej katastrofy, która zniszczyła Tartarię. Widzimy jedynie młody las, który zaczął rosnąć, gdy atmosfera oczyściła się z sadzy i popiołu. I tutaj dochodzimy do klimatu. Pałace z czterometrowymi oknami i gigantycznymi drzwiami były projektowane dla innego świata, dla świata, gdzie nie było surowych zim. W oryginalnych rysunkach wielu starych budynków nie ma pieców i kominów. Kominki, które widzimy teraz, to ozdobne dobudówki, które nie mogły ogrzać takich objętości. A słynne piece, takie jak amosowskie, pojawiły się znacznie później, gdy nowi właściciele zamarzali w zdobytych kamiennych workach. Wcześniej klimat był subtropikalny, od równika do koła podbiegunowego. Świadczą o tym palmy na starych rycinach Sankt Petersburga i brak ciepłej odzieży na antycznych posągach. Katastrofa przesunęła bieguny, zmieniła atmosferę i przyniosła zimno. Wielka Tartaria zamarzła. Mamuty, spokojnie pasące się na zielonych łąkach Syberii, natychmiast zamieniły się w lodowe posągi z niestrawioną trawą w żołądkach.
Było to natychmiastowe zamrożenie, możliwe tylko przy rozszczelnieniu atmosfery lub upadku lodowej kopuły. A teraz najstraszniejsze. Kto zasiedlił ten pusty, zimny i zasypany gliną świat? My. Ale my nie jesteśmy bezpośrednimi potomkami tych tytanów. Jesteśmy inną gałęzią biologiczną. Spójrzcie na fizjologię człowieka. Bolą nas plecy od chodzenia w pozycji wyprostowanej. Bez ubrania spalamy się na słońcu. Nie możemy jeść surowego mięsa. Nasze zęby nie mieszczą się w szczęce. Wyglądamy jak gatunek sztucznie wyhodowany lub jak uchodźcy z innej planety, którzy nigdy nie zdołali przystosować się do lokalnych warunków. Ci, którzy zorganizowali reset, oczyścili terytorium z niebezpiecznych gigantów posiadających wiedzę o wolnej energii i eterze. I zasiedlili planetę nami, małymi, słabymi, z krótką pamięcią i krótkim okresem życia. Właśnie dlatego te krótkie łóżka nam pasują. Meble, które przywieziono do pałaców w osiemnastym i dziewiętnastym wieku, były wykonane już pod nasze standardy. Pod standard człowieka służebnego. Przekonano nas, że jesteśmy koroną stworzenia, która przeszła długą drogę ewolucji. Ale w rzeczywistości po prostu wysadzono nas w gotowe dekoracje, dano prymitywne technologie, religię pokory i fałszywą historię. Jesteśmy potrzebni systemowi jako baterie, jako zasób biologiczny do obsługi ocalałej infrastruktury, której nawet nie rozumiemy. Wydobywamy rudę, pompujemy ropę, która być może jest krwią Ziemi, a nie produktem rozkładu dinozaurów, i wspieramy działanie gigantycznej maszyny, której prawdziwe cele są przed nami ukryte. Przypomnijcie sobie rok bez lata, tysiąc osiemset szesnasty. W Europie i Ameryce w lipcu padał śnieg, ptaki zamarzały w locie, zaczął się straszny głód. Oficjalnie mówi się nam o erupcji wulkanu Tambora, ale objawy bardziej przypominają zimę nuklearną. Właśnie w tym czasie, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, następuje dziwny wybuch demograficzny. Populacja miast gwałtownie rośnie. Pojawiają się setki tysięcy ludzi bez przeszłości, bez rodowodów, którzy masowo zapełniają fabryki i zakłady. Skąd się wzięli, skoro wcześniej panował głód i chłód? To była nowa partia, ładowanie nowej wersji ludzkości na serwer Ziemia. Żyjemy w świecie po apokalipsie. Jesteśmy dziećmi zimy nuklearnej i potopu glinianego. Nasze krótkie łóżka w ogromnych pałacach to pomnik naszej nieprzystosowania do tego świata. Zajmujemy cudze miejsce i czujemy to podświadomie. Stąd ta tęsknota za złotym wiekiem, za utraconym rajem. To nie mit, to genetyczna pamięć o tym, że kiedyś mieszkali tu bogowie, a teraz mieszkamy my. Ale kto zarządza tym procesem? Kto naciska przycisk reset co kilkaset lat? I co najważniejsze, czy nie zbliżamy się do kolejnego finału? Przecież technologie ponownie osiągają niebezpieczny poziom, a populacja staje się zbyt trudna do kontrolowania.